Dzień dobry moi drodzy, witam Was. Rozpoczynamy trzeci oraz czwarty vlogmas. Let's go!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Mamy godzinę dziesiątą trzydzieści. Ja jeszcze za bardzo się nie rozbudziłam. E, miałam wczoraj pójść spać wcześniej, żeby wstać sobie o dziewiątej. Oczywiście nie wyszedł ten plan, bo po nocach siedziałam, jeszcze montowałam wcześniejszego vlogmasa. Później oglądałam serial, jeszcze nie mogłam zasnąć i, i w końcu nie wstałam o dziewiątej. Ale nie jest tak źle. E, jeśli chodzi o plany na dzisiaj, to na pewno muszę wyjść z Luną na spacer. E, wie-, później jedziemy też o szesnastej na mecz Polski, z racji, że dzisiaj gra Polska z Francją, pierwszy mecz po wyjściu z grupy, także jestem bardzo ciekawa, jak szybko się utrzymamy. <laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni mecz, który będziemy oglądać, ale z udziałem Polski, ale tak też może być. No, jeśli chodzi o to, no to jadę do znajomych, spotykamy się u mojego kolegi, będziemy wszyscy razem oglądać, później sobie też pogramy w fifkę, więc może coś tam ponagrywam, postaram się. Otworzymy sobie też kalendarze adwentowe, ale póki co idziemy sobie zrobić jakieś szybkie, dobre śniadanko. W ogóle Luna przynosi sobie jakieś kostki do pokoju i rozkłada je wszędzie na mojej podłodze i później rano albo w środku nocy się o nie potykam i to tak boli, jak się stanie na to. Więc nie wiem, co jest z tym psem. Zmiana planów, jednak nie robię śniadania, tylko śniadanie przyszło do mnie z racji, że moja mama robi szakszukę, ale nie taką zwykłą, tylko taką egzotyczną, w racji, że z papają. Jest naprawdę genialna. To jest takie urozmaicenie szakszuki, a smakuje sto razy lepiej. W ogóle jeszcze jedną rzeczą, którą będę musiała zrobić, to będzie nagranie współpracy, ale to podczas malowania się, także na to myślę, że na pewno znajdziemy czas. A teraz lecę kontynuować montować vlogmasa z racji, że jeżeli zostałam odciążona od <laughs> robienia śniadania, tylko na nie sobie grzecznie poczekam, to w takim razie w tym czasie pójdę montować dalej vloga, bo dzisiaj musi wejść na kanał, także lecę to robić.
Właśnie się maluję, ogarniam i szykuję na wyjście. Muszę jeszcze z Lunką wyjść na spacer i potem jedziemy do znajomych właśnie oglądać mecz. I słuchajcie, nie wiem od ilu lat korzystam z tych nożyków do brwi, do po prostu podcinania ich, wycinania e, i tak dalej. Naprawdę korzystam już z nich wiele, wiele lat. E, I nigdy mi się nie zdarzyło coś, co na przestrzeni ostatniego tygodnia zdarzyło mi się drugi raz, czyli takie otwarcie, że się przecięłam. Nie będzie tego aż tak widać, bo teraz już ta rana, która była ogromna i strasznie bolesna, się zagoiła, ale właśnie przed chwilą otwierałam to i przecięłam się drugi raz. I jak przez całe moje życie, korzystałam z tego przez kilka lat, nigdy mi się to nie wydarzyło, to teraz na przestrzeni tygodnia wydarzyło mi się to drugi raz. Na szczęście tym razem nie aż tak mocno, ale jednak czuję, że skóra jest przecięta i ten palec jest naprawdę bardzo bolesny. Ja nie wiem, to jest chyba po prostu jakaś taka nieuwaga na to, co robię, nie skupianie się na tym i tak dalej, bo po prostu to jest jakaś masakra. I teraz czuję tylko po prostu, jak mnie coraz bardziej boli ten palec. No po prostu hit. Ale co? Tak jak mówiłam, maluję się, wychodzę na szybki spacer z Luną, miałam wyjść na troszkę dłuższy, ale no niestety nie zdążę, serio mi zależy na tym, żeby nie spóźnić się na ten mecz, żeby ze znajomymi posiedzieć i w ogóle. Powiem wam, że moja cera się dość bardzo poprawiła ostatnio. Miałam taki pewien okres, że znowu mi się zepsuła, a teraz znowu jest git, znowu się poprawiła, ale to się pewnie zaraz skończy, bo mam dostać okres, więc y, obstawiam, że sobie, no, nie pocieszę się tym y, za długo. Dobra, jak maluję brwi, zawsze muszę się skupić. Lunka już tam na łóżku. Chyba nie może się doczekać, aż wyjdziemy, bo śpioch jest straszny z niej, ale jak tylko usłyszy słowo spacer, to pierwsze co, to od razu wstaje i, i się budzi, więc zaraz ją poinformujemy o tym, że wychodzimy, ale najpierw muszę się wyszykować. Ogólnie z moimi znajomymi mamy w planach zorganizować imprezę sylwestrową, bo ja w ogóle pierwszy raz od wielu, wielu lat będę w Stanach na Sylwestra. No więc chciałabym coś zorganizować z moimi znajomymi i trochę się czuję wykiwana przez pewną panią, z racji, że e, ogólnie jak ja organizowałam razem z moją koleżanką imprezę halloweenową, e, to wypożyczyłyśmy ją tutaj blisko mnie, gdzie mieszkam, bo ja mieszkam na wsi i tutaj jest pełno różnych takich wiosek e, dookoła. I jest taki jakby taki ośrodek w gminie, gdzie wypożycza po prostu te różne salki na imprezę. E, no i niestety u nas na imprezie wyglądała sytuacja tak, że zostały rozwalone drzwi. Co prawda wszystko zostało znalezione, sprawca i tak dalej. I jest już wszystko ogarnięte, jeśli chodzi o to. Ja jak oddawałam, jak tam płaciłam za prąd i tak dalej salkę, to mówiłam właśnie, zapytałam się pani, jak to wygląda z salami na Sylwester. A to było, uwaga, w listopadzie, więc jeszcze było bardzo długo, dużo czasu do Sylwestra. I pani powiedziała, no, że jeszcze ogólnie nie mają przygotowanej listy, jeśli chodzi o wypożyczenia na Sylwestra i tak dalej, że żebym dzwoniła na po- w pierwszym tygodniu grudnia.
No i jest właśnie teraz, mamy pierwszy tydzień grudnia. I powiedziałam pani, że okej, że w takim razie ja zadzwonię i wtedy sobie wszystko ustalimy i dopasujemy odpowiednią salę. No ale nieważne, z racji, że zadzwoniłam e, dwa dni temu, drugiego grudnia zadzwoniłam e, właśnie do babeczki, żeby się zapytać, jak z tą salą i w ogóle, czy jest już możliwość wynajęcia, po czym ona mi mówi, że wszystkie sale są już zarezerwowane. Dokładnie tak. Troszkę szkoda, troszkę dlatego mówię właśnie, że się poczułam trochę wykiwana, ale takie jest życie, więc będziemy szukać czegoś innego. Mam nadzieję, że uda nam się coś jeszcze znaleźć. Ja muszę się tym zająć no najpóźniej w przyszłym tygodniu, bo później to już będzie kraksa i nic nie znajdziemy. Yy, właśnie pytajcie się mnie, moi drodzy, tak, w tym roku na święta jest zaplanowany wyjazd, bardzo fajne miejsce, miejsce moich marzeń. W sumie wydaje mi się, że to jest odpowiedni czas, że mogę Wam już powiedzieć. A więc, moi drodzy, na święta lecimy do Nowego Jorku. Dokładnie tak, to jest po prostu największe spełnienie moich marzeń. Ja muszę na pewno przed wyjazdem obejrzeć Kevina samego w Nowym Jorku, to wtedy jeszcze bardziej się nastroję. Fajnie, fajnie, już się nie mogę doczekać tego wyjazdu świątecznego. To będzie już ostatni wyjazd w tym roku i mam nadzieję, że no, że będzie super. Okej. Makijaż jest ready, także lecimy teraz na spacerek. Okej, moi drodzy, wyszykowałam się, mam na sobie taką bluzę z grzybami, powrót grzybów z zeszłego roku. Nie miałam na sobie tej bluzy mega długo, a kupiłam ją w zeszłym roku na Vlogmasach, robiłam z nich haul zakupowy. I do tego takie zwykłe czarne bojówki, także lecę. Jestem ready i teraz idę jeszcze na szybki spacer z Luną, tak jak mówiłam, a później wracam i od razu lecimy na mecz, także let's go.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ja pierdolę, bo myślał, że z tyłu ktoś ten, dlatego nie!
O, Miku, w końcu coś zrobiłeś. Tak.
Jak kopiesz, tak tak, tak.
Super mecz. No i super.
O, i wójcik uzależniłeś się?
Siemka, siemka, moi drodzy, no niestety nie udało się, przegraliśmy trzy jeden. Mecz był bardzo ładny, ale wiadomo, jednak graliśmy z mistrzami świata, więc ciężko było się tu spodziewać czegoś innego, ale i tak było fajnie, chociaż ja dzisiaj mam jakiś taki spadek totalny energii i nie mam na nic siły, mimo to, że nie spałam wcale tak jakoś, jakoś super krótko.
Ale co, wróciłam do domu e, przed chwilą, e, w sensie już jakiś czas temu trochę i odpoczęłam sobie przez chwilkę. Mama dzisiaj zamówiła sushi z racji, że dzisiaj są imieniny mojego brata. My jakoś nie obchodzimy bardzo imienin e, i w ogóle, ale zamówiliśmy z tej okazji po prostu sobie sushi. Ale póki co otwórzmy kalendarze adwentowe, bo czas to zrobić. Dzisiaj otwieramy czwarte okienko. Czwarte okienko w Kiehl'sie i mamy tutaj e, jakiś koncentrat na noc. Recovery. Bardzo fajne w ogóle opakowanie. Czwórkę mamy tutaj. Uwaga, uwaga. Okej, jest to jakaś bawełna. Do wycierania, żeby nie wycierać w ręcznik, ani, ani w nic, tylko żeby właśnie twarz sobie nim wycierać. Okej, do tej pory otwieraliśmy po kolei, także lecimy dalej. No niestety ten kalendarz troszkę nam się posypał. Może ja go otworzę i naprawię. To będzie taki lekki spoiler dla mnie, ale przynajmniej Wam nie pokażę tego. Okej, kalendarz naprawiony. Mam nadzieję, że się będzie trzymał. E, także kolejne okienko, które otworzyliśmy. Może my sobie powinniśmy, powinniśmy wyrwać te okienka? Tak powinno być lepiej e, widać, przynajmniej które mamy otwarte, a które nie. Dobra, i dzisiaj mamy, moi drodzy, kolczyki. E, bardzo takie klasyczne, ale mamy tutaj taki element jakby e, diamencika, także spoczko. No kadzidełka póki co y, troszkę zawodzą, jak mam być szczera, ale zobaczymy. No wszystkie pachną tak samo, albo bardzo podobnie, albo w ogóle. Teraz czas na kamienie, czwarte okienko. I mamy kryształ górski, taki zwykły, przezroczysto-biały. Herbatki. Powiem Wam, że ja ani jeszcze jednej herbatki stąd nie wypiłam. Za każdym razem mówię, że idę zrobić, idę zrobić, a ani jednej jeszcze nie wypiłam. O, i dzisiaj mamy w ogóle o smaku szota z drugiego dnia, czyli e, mamy imbir i kurkuma. Teraz czas na szocika alkoholowego. Ej, znowu mamy to samo, co było e, w drugim okienku. Czyli pierwszego i trzeciego dnia było to samo i teraz drugiego i czwartego jest to samo. To jest póki co mój ulubiony kalendarz, e, oprócz tego od mojej mamy, bo wiadomo, ten od mojej mamy jest najlepszy. I dzisiaj mamy ten sam, co był w pierwszym okienku. Ale dobra, pijemy tego zdrowotnego, imbirowego. Uff. On jest najostrzejszy z tych wszystkich, ale jest dobry, lubię ten smak. I teraz zostały już same słodycze. Mamy Kinder Bueno, tym razem brązowe. Milka. Uwaga, uwaga, dzisiaj mamy skrzypce. Chciałam powiedzieć, że dzisiaj mamy skrzypce. I ostatni kalendarz, czyli Haribo. Uuu, mamy żelki Merry Christmas. Znowu.
Nice. Koniec kalendarzy adwentowych na dzisiaj. Moi drodzy, właśnie dostałam zawału, bo ja ogólnie jest mało rzeczy, których ja się boję, których ja się brzydzę, których ja nie lubię albo coś w tym stylu. Ale jedną z rzeczy, których nie lubię, to są robaki, ale nie tak, że robak po prostu sobie siedzi i ja go nie dotknę i coś w tym stylu, ale że on nagle się pojawia, po prostu ja nawet nie wiem, skąd on się tutaj pojawił i w ogóle i, i siedziałam sobie, zbierałam rzeczy z kalendarzy adwentowych i nagle próbuję podnieść kolejną rzecz i patrzę, a to jest robak i to jeszcze taki obrzydliwy i prawie dostałam zawału i właśnie wzięłam książkę i, i walnęłam tego robaka, on jest pod tą książką i boję się teraz podnieść tą książkę. Jezus Maria, jak to było straszne. Normalnie zawołałabym tatę, ale jest w pracy. Ale ja nie podnoszę tej książki, ja się boję podnieść tą książkę. Ja sprzątam dalej rzeczy z kalendarza i ja nie wiem, czy ja to chcę podnosić. Ja naprawdę się strasznie boję takich pojawiających się nagle z dupy robaków. Ale dobra, zro- zro- zrobimy to razem, okej, widzowie? Mm. Masakra. Aż mi wszystko teraz swędzi. Nie wiem, czy nie ma na mnie kolejnego robaka. Nie wiem w ogóle, skąd on się pojawił, czy był w roślince, czy na mnie, czy z okna spadł, czy z jakiegoś kalendarza wyszedł. Jezus Maria. Uff. O nie, no nie podniosę tego. O Jezus, on się ruszył, on się ruszył, on się ruszył. Matko jedyna, matko jedyna, jaki zawał. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Mi się już zrobiło gorąco fest. Hmm. Jezu, widzicie, że on się rusza? O mój Boże. No dalej się rusza, czemu ty dalej żyjesz? Ja pierdzielę. Okej, już się chyba nie rusza, ale tak na wszelki. Okej, ja was bardzo przepraszam, że ja zabiłam tego robaka, ale ja nie jestem, nie byłabym w stanie zrobić z nim nic innego. Ja bym nie dała rady go schwytać i kurde wyprowadzić na dwór. To nie jest, nie, nie jest na moje nerwy, ja się boję, że jak ja go dotknę, to on się jeszcze poruszy. A, wystaje, on tu wystaje, on stąd wystaje. Jezu, idę utopić śmiecia. Jezus Maria, jaka to była straszna misja, okropna. Zobaczcie, moi drodzy, mama mi pomogła odpalić Palo Santo. Pachnie przepięknie. I tutaj zaraz już o, okadziłam cały dom. I teraz odkładamy sobie tutaj na tą muszlę, żeby dalej się paliło. Piąca do spanka, tak. Zmęczony piesek, taki zmęczony, ojej. Ojej, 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 tak. <laughs> Ding, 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 ding. Hello, hello, moi drodzy, dzisiaj mamy poniedziałek. Ja dzisiaj na szczęście na studia nie miałam, mogłam jeszcze się poogarniać, e, więc dzisiaj wstałam, jeszcze się w dodatku wyspałam, wykąpałam się, umyłam głowę, Zjadłam sobie sushi z wczoraj na śniadanie, obejrzałam jeden odcinek serialu i teraz zaraz będę nagrywać współpracę. Oprócz tego plan na dzisiaj jest taki, że o szesnastej jadę się spotkać z dziewczynami z mojej grupy na studiach, z racji, że będziemy robić razem wspólnie projekt zaliczeniowy, który musimy zaprezentować w środę. A wieczorem zabieram Was, słuchajcie, na świąteczny pokaz świateł, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jestem w sumie bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać. Jest chyba jakoś czternasta, także jeszcze, jeszcze mamy czas, ale za niedługo będę się zbierać i wszystko ogarniać. No i otworzymy sobie kalendarze adwentowe i w ogóle, ale to przed wyjściem. Okej, a więc ja ogarnięta, e, współpraca nagrana, pokażę Wam teraz, w co jestem ubrana. E, no i zaraz otworzymy sobie jeszcze na szybko kalendarze adwentowe, bo jeszcze czekam na koleżankę, która mm, jedziemy jednym samochodem, ona przyjeżdża do mnie e, i jedziemy moim do tej e, dziewczyny, która, u której będziemy siedzieć i robić ten projekt, z racji, że e, wygląda sytuacja tak, że tam jest ciężko z miejscami parkingowymi, a ona ma duży samochód, więc po prostu jedziemy razem, żeby było e, wygodniej. I co? Jestem, jeśli chodzi o to, w co jestem ubrana, uwaga, uwaga. Okej, bluza zapożyczona od y, mamy, ale słuchajcie, jest to chyba pierwszy akcent świąteczny w tym roku, który y, założyłam. Proszę bardzo, ona jest z Pelle Lala, ale z kolekcji zeszłorocznej. Mamy tutaj napisane e, Dear Santa, I was badass. I do tego mamy te same spodnie co wczoraj, czyli kargosy czarne. I w zasadzie to, to tyle. No i teraz lecimy z kalendarzami adwentowymi. Jestem ciekawa, co dzisiaj będzie, bo dzisiaj otwieramy kalendarz od mojej mamy. Okej, so zaczynamy standardowo od kosmetycznych. Na początku Kiehl's. Dzisiaj już piątego grudnia. Tak? Tak, jutro Mikołajki. Ja pierdzielę, jak to szybko minęło. Teraz jak nie nagrywam tych vlogmasów, że nie wstawiam ich codziennie, e, tylko nagrywam codziennie, to strasznie szybciej mi to mija, bo wtedy jednak e, cały czas miałam tutaj montowanie, tutaj nagrywanie, pamiętałam o tym, a teraz jednak mimo wszystko, że zdecydowałam się na to, że vlogmasy są rzadziej, to mam troszkę taki większy chill, e, więc to jest, to jest fajne. I tutaj mamy, proszę bardzo, Midnight Recovery Botanical Cleaning Oil, czyli po prostu taką e, oliwkę do twarzy. Ja bym bardzo chciała Wam pokazywać te kosmetyki, ale jak widzicie, jeśli chodzi o ostrość w mojej kamerze, to trzeba troszkę poczekać, aż ona się odpowiednio dopasuje. Lecimy teraz z The Body Shopem. O Jezus Maria. O, mamy to, co było też w zeszłym roku w kalendarzu, czyli takie mydełko, jakby taka oliwka do zmywania makijażu. A wtedy myślałam w ogóle, że to jest mydełko do brwi i nawet tak używałam przez chwilę. A później okazało się, że te brwi były tylko takie tłuste, z racji, że to jest właśnie taka oliwko mydełka do, mydełko do zmywania makijażu. Teraz kalendarz adwentowy z biżuterią z Cropa. Taką zawieszkę z serduszkiem. Ja niestety nie mam żadnych bransoletek ani nic w tym stylu, do których mogłabym przyczepić takiego charmsa. Też nie noszę za bardzo, nawet jakbym kupiła, to nie za bardzo noszę, no ale mamy takie O, serduszko, chyba w miarę złapało ostrość, mam taką nadzieję. Herbatki, proszę bardzo, piątkę mamy tutaj. Tym razem jest to herbatka jabłko, mięta, truskawka, kwiatki i liście borówki. Szocik alkoholowy, ale teraz go nie spróbuję ani nie wypiję z racji, że ruszam w podróż samochodem, więc to by było nieodpowiedzialne bardzo. <laughs> A jestem odpowiedzialnym człowiekiem. Okej, i mamy dzisiaj uuu, wiśniowo-bananowy. Ja muszę tego powąchać. Jak jakiś lizak albo coś w tym stylu. Ładnie. Ile to ma procent? piętnaście tym razem tylko. No i tym razem właśnie jest to likier, ale teraz tego nie będziemy testować. Za to możemy przetestować szota zdrowotnego. Okej, nie ma tym razem tego samego. Znaczy znowu mamy imbir i e, imbir, <laughs> ale mamy jeszcze tym razem ananasa i w ogóle jest to jakiś taki ludek, co ananasa zamiast głowy. O, proszę bardzo. That's weird, ale okej, zobaczę. W ogóle jakoś tak inaczej wygląda ta buteleczka, także nice, przetestujmy. Więc mam nadzieję tym razem, że nie będzie żadnego robaka. Jeżeli oglądaliście, a na pewno oglądaliście, bo jesteście teraz w tym momencie. Wczoraj jak otwierałam tutaj, to pojawił się jakiś robak, to było straszne. Okej, dobra, testujemy to. Pachnie najdziwniej z wszystkich, ale czuć ananasa, także fajnie. Mam nadzieję, że będzie go też czuć w tym. Hmm. Dobre, no ten, ten był najlepszy z wszystkich póki co. Czuć tego imbira, ale czuć też słodkiego ananasa, także nice. Ogólnie mi smakują te szoty, także fajnie. Zobaczymy w ogóle, czy po takim, no prawie miesiącu picia codziennie szotów, no, no przez, przez dwadzieścia cztery dni w zasadzie, e, czy coś jakoś będę się czuła lepiej, albo coś w tym stylu, czy to mi da jakąś odporność, czy się nie zarażę ani razu e, przez ten okres zimowy. Tym razem mamy minerał taki e, szlifowany, wydaje mi się, że tak to się nazywa, taki bardzo, e, bardzo dopracowany i w ogóle, i wydaje mi się, że to też jest kamień górski. White crystal, czyli biały kryształ, kryształ, czyli kryształ górski chyba inaczej, nie wiem, dajcie znać. Kadzidełka, ja mam dość otwierania tego kalendarza, bo to jest jakiś e, szajs. Kinder, proszę bardzo, u, jakieś duże okienko, czy to będzie duplo? Nie, tym razem mamy Kinder Maxi, szkoda, szkoda. Znaczy kinderki też lubię, ale, ale cieszyłabym się bardziej z duplą. Milka, piąte okienko. I tym razem mamy konia na biegunach. Nice. Haribo, proszę bardzo. Uuu, moje ulubione. Żelki o smaku coli, takie mini. Nice. Specjalny system ustawiania tych kalendarzy. To za każdym razem leży tak samo i on to jest przemyślany system, dlatego za każdym razem układam te kalendarze dokładnie w ten sam sposób. I teraz czas na ostatni kalendarz adwentowy, czyli kalendarz od mojej mamy. E, dokładnie tak, jestem bardzo ciekawa, co tym razem się trafiło. Uwaga, uwaga. Yoga. Okej, moja mama już kilka razy próbowała mnie zachęcić do jogi. Okej.
Dobra, czyli mamy tutaj jakieś fiszki do jogi. Tutaj nie ma żadnej instrukcji nawet, nic. Parvata, góra. A, dobra! Są z tyłu obrazki jakby, yy, w sensie pozycji w jodze. I mamy tutaj Parvata, co oznacza góra. I tak wygląda ta pozycja. Badha Angulia. Czyli po prostu stoimy na stojąco i wtedy ręce są w górze. Nie wiem, czy te karteczki w ogóle widać, bo one są tak bardzo takim jasnym, szarym kolorem, ale wydaje mi się, że coś tam jednak widać. Ej, dobra, dawajcie, wylosujemy sobie trzy pozycje i musimy je teraz zrobić. Tylko mam nadzieję, że akurat jeszcze nie zdąży przyjechać moja koleżanka. Ale dobra, losujemy trzy pozycje i próbujemy je wykonać. Nie zwracajcie proszę uwagi na syf, który jest za mną. Nie byłam przygotowana na to, że będę praktykować teraz jogę. Dobra, uwaga, losuję losowo totalnie jeden. O ja pierdzielę! To, żem wylosowała sobie. Pada angusta, stopa, noga, paluch, kciuk. Mam mieć proste nogi, głowa do kostek, na pewno nie dam rady się tak złożyć, nie jestem aż tak rozciągnięta. I mam złapać się za y, paluchy. Jezu, teraz ja jeszcze w ogóle nie jestem teraz rozciągnięta. O kur... Ćwiczę pole dance od siedmiu lat, wcześniej chodziłam na akrobatykę, gimnastykę, ale rozciąganie to była najgorsza rzecz na świecie zawsze. Tak umiem zrobić, ale nie ma, <laughs> nie ma szans, że przecież przyciągnę głowę do kostek, ona ma przy kostkach głowę. Nie ma szans. Nie ma po prostu najmniejszej opcji nawet na to. No nie patrzę, ale próbuję wyciągnąć. Okej, mam. Dobra, okej. Anananta. Okej, i mamy taką pozycję, a właściwie to taką. Czyli tak, głowa tak i tak. Dobrze to robię? Przy tym się oczywiście trzeba wyciszyć i tak dalej, ale ja to teraz robię tylko dlatego, że praktykujemy próbę podjęcia się jogi. Dobra, ostatnią karteczkę losuję, uwaga. Okej, mamy coś takiego. No dobra, dobra. Ta noga idzie do tyłu i ta ręka idzie tu, a my do tyłu. O, pomogę sobie z łóżkiem. <laughs> Dobra. Ale spoko, fajne, fajne. Wiecie co? Spodobało mi się to. Ja chętnie bym się zapisała na jogę jakąś, taką profesjonalną. Tyle jeśli chodzi o kalendarz adwentowy. Jadę robić projekt na studia.
Hello, hello moi drodzy, wróciłam właśnie do domu, a w zasadzie to jakiś czas temu już i zabieram się właśnie za nagrywanie vlogmasa. Chcę Wam pokazać, jak się prezentuje jeszcze ostateczna e, wersja tego, co zrobiłyśmy. Będziemy to prezentować dopiero w zasadzie e, w środę, jutro mamy wtorek, jutro w ogóle mam na dziewiątą zajęcia na uczelni, także sobie się nie wyśpię niestety. Ja tak ubolewam po prostu za każdym razem, jak mam na rano. Ja wiem, że dziewiąta to i tak nie jest jakaś wczesna godzina, bo są osoby, które mają zajęcia na ósmą czy siódmą trzydzieści, czy w ogóle siódmą. Podziwiam, ja bym nie dała rady. Całe szczęście etap gimnazjum, liceum i podstawówki jest za mną skończony. W podstawówce najczęściej miałam na siódmą trzydzieści, w gimnazjum tak samo, większość miałam na siódmą trzydzieści albo ósmą dwadzieścia, a w liceum miałam praktycznie codziennie na ósmą, czasem na dziewiątą. Także cieszę się, że teraz chociaż na studiach raz mam na dziewiątą, raz mam na dwunastą, raz w ogóle na szesnastą albo coś w tym stylu. Także na studiach akurat ten plan jest fajny, mi to bardziej pasuje, jak jest tak różnorodnie. E, I co? I zrobiliśmy projekt, właśnie jutro mam na dziewiątą, mam cztery godziny projektowania graficznego, nie pamiętam czego, ale potem jeszcze mam jakieś e, zajęcia, także git, na pewno ostatnie mam odwołane. Prezentacja jest ogólnie o projektowaniu informacji i jest to na przedmiocie komunikacja wizualna. Jakby ktoś się jeszcze zastanawiał, ja jestem na kierunku media design i marketing wizerunkowy. Jest to na Dolnośląskiej Szkole Wyższej we Wrocławiu, także proszę bardzo, projektowanie informacji. Tutaj na stronie mamy projektowanie informacji, co to w ogóle jest, jak tworzyć informacje, jak powinna być inf- jaka powinna być informacja, tutaj dwa slajdy, trzy w zasadzie, zasady skutecznej informacji, proszę bardzo, dlaczego warto tworzyć informacje. E, tutaj następnie mamy ilustrację a daltonizm, tutaj proszę bardzo test e, na daltonistę, jeżeli tak to można nazwać, po prostu e, taki test, że jeżeli się widzi dolara normalnie, to jest wszystko ok, jeżeli nie, to coś jest nie tak. No tutaj następnie mamy kolejne takie testy, dajcie znać, czy w ogóle wszystko dobrze widzicie. E, tutaj następnie mamy, jak widzi daltonista w takim przykładzie codziennym. Następnie mamy, czym jest W C A G, następnie o czym jest W C A G, czyli na czym się opiera, e, jakie są kary za niespełnienie wymogów W C A G e, i następnie mamy co lepsze, szablon czy własny projekt e, i pod koniec źródła. No i w zasadzie to tyle. Tak by się prezentowała prezentacja. Oczywiście każda z nas ma jeszcze przygotowany właśnie tekst, którym będziemy, co będziemy czytać, bo to, co jest na prezentacji, to jest wiadomo taka podstawa, a mamy jeszcze teksty, które właśnie będziemy musiały czytać, także yy, tak to się prezentuje. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten vlogmas, a my się widzimy już w kolejnym za kolejny jeden dzień, bo teraz vlogmasy się pojawiają dwudniowe, co oznacza, że jest co jeden dzień, także dziękuję Wam bardzo serdecznie, do zobaczenia i pa pa!